Witam Was na kolejnej zbiórce. Na dzisiejszej zbiórce porozmawiamy sobie o osobie świętego Dominika Savio, którego wspomnienie obchodzimy 5 maja. I teraz pokrótce przypomnijmy sobie jego życiorys. Dominik Savio był wychowankiem Oratorium Księdza Bosko. Dominik w gruncie rzeczy był chłopcem taki jak, takim jak każdy z nas. Jednak cechowało go szczególne takie zaufanie Panu Bogu, Matce Bożej. Przez życie prowadziły go cztery zasady. Będę często się spowiadał. Dzień święty będę święcił. Moimi przyjaciółmi będą Jezus i Maryja. I prędzej umrę niż zgrzeszę. I te postanowienia, które zapisał sobie podczas pierwszej komunii, doprowadziły go do świętości. Pewnego dnia, po wysłuchaniu kazania księdza Bosko, Dominik zapytał się księdza Bosko, co trzeba zrobić, aby być święty. Ksiądz Bosko podpowiadał mu na to, aby był wesoły. Wypełniał swoje obowiązki i pomagał kolegom. Dominik w liście do swojego kolegi pisze, że świętość tutaj na ziemi polega na tym, aby właśnie stale być radosnym i wiernie wypełniać swoje obowiązki. Dominik umiera w wieku zaledwie 15 lat. Podczas swojej śmierci mówi do swojego ojca, że widzi piękne rzeczy. Podczas kanonizacji papież nazywa, nazywa Dominika Savio małym świętym, ale gigantem ducha. Dla mnie Dominik Savio jest wzorem do naśladowania. Chciałbym tak jak on potrafić zaufać Panu Bogu i tak mocno być Mu oddanym. Zachęcam też Was do tego. Dziś porozmawiamy sobie o służbie z pateną. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że jest to najzaszczytniejsza funkcja liturgiczna. Służymy najbliżej Pana Jezusa. Przypomnijmy sobie teraz, jak od podstaw powinno się służyć z pateną. Zaraz po zakończeniu śpiewu... Baranku Boży po odmówieniu Panie nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie I takiej krótkiej modlitwy Możemy wstać I podejść wolnym krokiem Często wam się zdarza, że biegacie Pamiętajmy o tym, wolnym krokiem Po patenę Patenę trzymamy w taki sposób Pamiętajmy, że głównym celem służby przy patenie Jest to, aby na ziemię nie spadły kawałki Najświętszego sakramentu Czyli tak zwane partykuły Służmy przy patenie następująco Podchodzimy tutaj Patrzymy, czy ksiądz jest już gotowy do wyjścia, aby rozdawać komu niewiernym. Jeżeli widzimy, że ksiądz już łapie za kielich, wtedy sobie powolutku startujemy, wychodzimy tutaj. Dobrze jest, powinniśmy wręcz, zawsze być przed księdzem. Nie iść za księdzem, tylko przed księdzem i obserwować, w którą stronę chce iść. Ponieważ, jeżeli na przykład zdarzy się tak, że tutaj stoi tłum ludzi, no to my powinniśmy torować księdzu drogę. Do miejsca komunikowania, a nie ksiądz z kuszką, z panem Jezusem musi się gdzieś przepychać. Pamiętajmy o tym. Zazwyczaj jednak księża rozdają komunię tutaj w nawie głównej. Stajemy sobie w boku. Wiadomo, otrzymamy patenę jedną ręką, tam prawą czy lewą, w zależności kto jaką ręką się posługuje. I pamiętajmy o tym, że nie jest celem po prostu machanie pateną od księdza do człowieka, tylko głównym celem jest ochrona Najświętszego Sakramentu. Jeżeli ksiądz komunikuje, rozdaje Najświętszy Sakrament wiernym, to musimy śledzić jego rękę, pod jego ręką trzymać patenę i śledzić ją pod spodem, żeby właśnie tutaj wszystkie okruszki z drogi przechodziły, o, dokładnie tak jak ksiądz Marek tutaj pokazuje, żeby po drodze nigdzie żadna partykła nie miała możliwości spaść. Po zakończeniu Komunii Świętej stajemy boczkiem, jeśli przyjmuję Komunię Świętą, no to wiadomo, trzymam paten także sobie. Ksiądz mi udziela Komunii Świętej, potem przechylam, ksiądz oczyszcza patenę z partykułu, czyli właśnie drobina świętego sakramentu, odwracamy się i wracamy My na miejsce, odkładając patenę. Nie zostawiamy jej, bo zdarzy się, że ktoś pod stolikiem zostawia, nawet zdarzyło się, że ktoś przy tabernakulum zostawił. Po zakończonej funkcji odkładamy patenę na miejsce, i mamy chwilę, aby na miejscu uwielbić Pana Jezusa obecnego w najświętszym sakramencie w sercu. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszej zbiórki. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego. Święty dominiku Savio, módl, módl się, się za nami. nami. Trzymajcie się. Cześć!